Witajcie, cześć i czołem, klocki pod stołem, a na stole dość spora paczka, zważywszy na to, jak mały skarb znajduje się w środku. Aż musiałem uwiecznić to na kamerze. Tym skarbem jest niewielki, lecz uroczy polybag z debiutanckiej serii LEGO Bluey o numerze katalogowym 30687 Podwieczorek Blue. Zawiera 33 elementy i jest przeznaczony dla dzieci od 4 roku życia i kosztował niecałe 16 ziko. Secik zawiera dwie minifigurki, fragment ogródka i akcesoria potrzebne do udanego podwieczorku. Do zestawu dorzucono 6 zapasowych elementów, a tak prezentuje się złożony już model. Zacznijmy od figurek. Tytułowa Blue to pełny energii niebieski szczeniak wzorowany na australijskim psie pasterskim. Mieszka z rodzicami i młodszą siostrą Bingo w Brisbane. Lubi się śmiać i bawić, przy okazji edukując dzieci przed ekranami telewizorów. Na czubku głowy ma taktyczną dziurkę do doczepiania akcesoriów. Towarzyszy jej Chattermax, zabawkowa hiperaktywna sowa, ulubiona zabawka Blue i Bingo, która może służyć jako główka minifigurki. A żeby się dobrze bawić, potrzebna jest baza zestawu, czyli weranda, podzielona na strefę relaksu z zestawem wypoczynkowym w kształcie muchomorków, na których odbywa się tytułowy podwieczorek, oraz ogródkiem z kwiatuszkami, które też należy nawodnić w piękny, upalny dzień. Podwieczorek Blue to kompaktowy secik, który łączy w sobie urok postaci z popularnego serialu z kreatywną zabawą klockami LEGO. Secik przypadnie do gustu zarówno dzieciom oglądającym serial, jak i dorosłym, którzy co ciekawe też chętnie spędzają przy nim czas. A co wy sądzicie o tym zestawie i całej serii Bluey? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!